Witam Was, drodzy widzowie, zapraszam na kolejny ranking wyjazdowy. Zobaczymy, jak wyglądały sektory gości podczas spotkań Ekstraklasy pierwszej oraz drugiej ligi. Na pierwszy ogień Raków Częstochowa, Ruch Chorzów. Jest skromna przednia flaga, większość kibiców jest ubrana w barwy klubowe. Frekwencja jest dosyć wysoka, nic po zdjęciu więcej nie widać. Moja ocena to 6 na 10. Kolejne spotkanie Jagiellonia Białystok, ŁKS Łódź. 470 kibiców gości. Jest bardzo ładna przednia flaga, większość kibiców ubrana w barwy klubowe, jest gniazdowy, frekwencja jest dosyć wysoka. Po zdjęciu moja ocena to 8 na 10. Kolejny mecz. Piast Gliwice, Śląsk Wrocław. 1300 kibiców gości. Są bardzo ładne przednie flagi, frekwencja 100%, wszyscy ubrani w barwy klubowe, są szaliki, jest gniazdowy, wygląda to naprawdę niesamowicie. Moja ocena to 9 na 10. Lecimy dalej. Stal Mielec, Lech Poznań, 508 kibiców gości. Są przednie flagi, większość kibiców ubrana w barwy klubowe, są szaliki, frekwencja bardzo wysoka. Po zdjęciu moja ocena to 8 na 10. Kolejny mecz. Widzew Łódź, Korona Kielce, 754 kibiców gości. Są przednie flagi, kibice jednolicie ubrani, część mają szaliki, część ich nie ma. Jest gniazdowy, jest bębniarz, frekwencja bardzo wysoka. Wygląda to dobrze. Moja ocena to 8 na 10. Lecimy do kolejnego spotkania. Warta Poznań, Zagłębie Lubin, 275 kibiców gości. Są dwie przednie skromne flagi, część kibiców jest ubrana w barwy, część ma szaliki, frekwencja na poziomie 70%. Po zdjęciu mogę dać ocenę 6 na 10. Następne spotkanie. Puszcza Niepołomice, Radomiak Radom, 140 kibiców gości. Zdjęcie jest bardzo słabe, nie widać, czy są wywieszone przednie flagi, ale zapewne tak. Kibice, którzy przyjechali na to spotkanie, widać, że są ubrani w barwy klubowe, mają szaliki, wola do kibicowania na pewno jest. Moja ocena to 5 na 10. Pogoń Szczecin, Cracovia, 0 kibiców gości z powodu zakazu. Górnik Zabrze, Legia Warszawa, 0 kibiców gości z powodu braku sektora. Lecimy dalej, pierwsza liga, 25. kolejka. Miedź Legnica, Arka Gdynia, 422 kibiców gości. Są przednie flagi, większa część kibiców ubrana w barwy klubowe, jest gniazdowy, jest bębniarz, frekwencja połowiczna. Po zdjęciu oceniam na 6 na 10. Kolejny mecz, Znicz Pruszków, Polonia Warszawa, 96 kibiców gości. Jest bardzo ładna wkładka, ma jakiś swój urok, ale mimo tego zmieściła się flaga, są kibice, oczywiście na tyle, ile pozwala sektor, są szaliki. Po zdjęciu moja ocena to 5 na 10. Następny mecz, Motor Lublin, GKS Tychy, 144 kibiców gości. Są przednie flagi, część kibiców jest ubrana w barwy klubowe, jest gniazdowy, jest bębniarz, frekwencja trochę mniej niż 50%.
Moja ocena to 5 na 10. Następny mecz Zagłębie Sosnowiec, GKS Katowice. 809 kibiców gości. Są przednie flagi, kibice są ubrani w barwy klubowe. Frekwencja 100%, jest prowadzący, jest bębniarz, wygląda to naprawdę niesamowicie. Moja ocena to 9 na 10. Kolejne spotkanie Wisła Płock, Stal Rzeszów, 209 kibiców gości. Są przednie flagi, część ma szaliki, część ich nie ma. Kilkunastu kibiców jest ubrana w barwy klubowe. Jest tutaj, widzę, gniazdowy. Także moja ocena to 5 na 10. Następne spotkanie Lechia Gdańsk, Odra Opole. Tutaj tak naprawdę nie ma co wystawiać tak naprawdę oceny. Są kibice. Dobrze, że jakaś część przyjechała na mecz. I tyle. Lecimy dalej. Resovia Rzeszów, Górnik Łęczna, 108 kibiców gości. Zdjęcie jest dość słabe, ale widać, że jest przednia flaga, jest tylna flaga, część kibiców ubrana w barwy, część ma szaliki, nic poza tym nie widać. Moja ocena to 3 na 10. Jedziemy dalej. Druga liga, 25. kolejka. Pogoń Siedlce, Olimpia Elbląg, 24 kibiców gości. Po zdjęciu nie ma tutaj co wystawiać oceny. Dobrze, że tych 24 kibiców dojechało i kibicują swojej ukochanej drużynie. KKS Kalisz, Stomil Olsztyn, 57 kibiców gości. Są przednie flagi, część kibiców ma szaliki, część ich nie ma. Nic poza tym nie widać. Moja ocena 3 na 10. Hutnik Kraków, Stal Stalowa Wola, 150 kibiców gości. Są przednie flagi, część ma szaliki, część ich nie ma. Część ubrana w barwy. Frekwencja trochę więcej niż 50%. Moja ocena po zdjęciu to 4 na 10. Przechodzimy teraz do drugiej ligi, ale 26. kolejki. Stal Stalowa Wola, Sandecja Nowy Sącz, 286 kibiców gości. Są przednie flagi, frekwencja 100%. Nie wiem, dlaczego jest tutaj wyblurowany w ogóle ten kwadracik. Jeżeli wiecie, dajcie znać w komentarzu. Po zdjęciu moja ocena to 6 na 10. Lecimy dalej. Wisła Puławy, Olimpia Elbląg, 11 kibiców gości. Jak w przypadku kilku zdjęć wyżej. Nie będę tutaj wystawiał oceny. Dobrze, że przyjechało tych 11 dzielnych kibiców. Kolejny mecz to ŁKS 2 Łódź, Polonia Bytom, 200 kibiców gości. Są przednie flagi, większość kibica ubrana w barwy, jest gniazdowy, jest bębniarz, frekwencja połowiczna. Moja ocena to 4 na 10. Lecimy dalej. Stomil Olsztyn, Hutnik Kraków, 30 kibiców gości. No tu się wkradł błąd na stronie ewidentnie, no bo to jest sektor Stomilu Olsztyn, ale jeżeli już jest, to mogę tutaj go pokrótce omówić. Są przednie flagi, większość kibiców ubrana w barwy, jest gniazdowy, jest bębniarz, frekwencja mogłaby być troszeczkę większa, jeżeli są gospodarzami, ale moja ocena po zdjęciu to mocne 7 na 10.
Lecimy dalej. Chojniczanka Chojnice, KKS Kalisz, 62 kibiców gości. Zdjęcie całe zamazane, nie ma co oceniać. Widać tylko flagę KKS-u oraz Elany Toruń. Zagłębie 2 Lubin, Olimpia Grudziądz, 45 kibiców gości. Piękny sektor, chętnie bym na takim pokibicował. Wygląda to niesamowicie. Na fladze wesołego Alleluja. Fajnie to wygląda. Moja ocena to 10 na 10. Także to już wszystko, co w tym tygodniu przygotowałem dla Was, drodzy widzowie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Nie zapomnijcie o subskrypcji, łapeczkach i udostępnieniach. Także trzymajcie się, cześć!